Jechałaś może na Harley'u?
Tak.
I jakie uczucie?
Och, wspaniałe. Każdemu polecam.
Tego się nie da opisać, trzeba spróbować. <laughs> Ale fajnie jest.
Z fasonem na sygnałach przejechaliśmy przez miasto. Przepraszamy mieszkańców, jeżeli w jakikolwiek sposób żeśmy pokrzyżowali plany. Ale pamiętajcie, to są dzieci, które dzisiaj świętują e, zwycięstwo nad chorobą nowotworową. Pokonały tą chorobę i są bohaterami.
Wielkie brawa dla nich!
Tutaj naprawdę spełniają się marzenia. Każdy z Państwa, każdy z Państwa może teraz podejść tam, gdzie są te wszystkie wielkie, gdzie jest tam pełno tych żółtych balonów.
Żółte balony.
Tam możecie napisać swoje intymne, najintymniejsze, najskrytsze marzenie i te marzenia o godzinie szesnastej wypuścimy.
Przyczepiamy je najpierw do balonów i wypuścimy je wtedy do nieba.
Za chwileczkę, za chwileczkę odbędzie się niezwykły koncert. Koncert zespołu Hamak.
Wiesz, że są takie dni, kiedy zwalniam swój krok i przyglądam się z tobą porannej mgle. Lecz gdy noc zbliża się, w myślach kreślę już szlak.
Z którym jutro chcę znowu zmierzyć się. To ja wciąż przed siebie gnam, znaków szukam, lecz przed oczami mam swój świat i w nim uparcie trwam. To ja wciąż przed siebie gnam, znaków szukam, lecz przed oczami mam swój świat i w nim uparcie trwam.
Czy zdradzisz nam y, może jakie życzenie napisałeś na baloniku?
Tak. Chciałbym mieć e, dobrą pracę.
Zdrowie. Rodziny moje.
Pisałam, że chciałabym zrobić e, karierę muzyczną.
Bo ja wciąż przed siebie gnam,
Że chcę być piłkarzem i nie wiem jakiej drużyny, no, no, no bo na razie kibicuję F C Barcelonie.
Uparcie trwam.
Żeby wszystkie, wszyscy byli szczęśliwi i, i zadowoleni z życia, oczywiście.
Piękne życzenie.
Przed oczami mam swój świat i w nim uparcie trwam.
Może powiedzieć teraz o tej palmie, czy ona ma sięgnąć aż do nieba?
Mam nadzieję, że ona będzie tak wysoka, że sięgnie do nieba, tak samo jak te baloniki, które polecą do nieba z marzeniami.
Jak myślę o Tomku i Małgosi Osuchach, to myślę sobie, że jakby cały świat był zapełniony takimi ludźmi, to świat by był piękny, piękniejszy, idealny. Ta Fundacja Spełnionych Marzeń, jestem z nią związana już od lat i bardzo im ufam. I widziałam, jak pomagają rodzicom i dzieciom, rodzicom chorych dzieci. I to jest bardzo wzruszająca pomoc. I bardzo piękna, piękne, że są tacy ludzie, którzy znajdują czas na pomoc w taki sposób, z takim sercem, z taką inwencją. Te dzieci się po prostu śmieją dzięki nim.
Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy, jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy, zerwij ze mnie wstyd. Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy, jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy tak jak jeszcze nikt.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i balony w górę!